Odbierali, próbowali.
No ale to my trzy miesiące to mówiliśmy.
No, cośmy podebrali.
Myśmy to do tego do, do tych kamieni, nie?
No teraz nie powinno, no bo jest y, uszczelnione te, te. No, tu jest dno, a tu jest woda na wysokości prawie.
Bo ta była na spodzie bardzo czysta w sumie.
<laughs>
Nie wiem, czy my wybierali cokolwiek.
No. Mhm. Żabka jakaś tam pływa. Tu masa wody jest. No i hań ten jeden jeszcze. No to później się... E, to samo. Też trzeba wyciągnąć.
To sitko odkręcić. Wypierniczymy. Nie, samo sitko ino.
Ono jest na takim, o.